W lodówce były przeterminowane ogórki. Wyrzuciłaś je? Zjadłam je. Czy cię do reszty odkleiło? Śmieję, gówniaku. Nie wiem, jakim trzeba być przestrzałem, żeby zjeść takie coś. <laughs> A ojciec? Akurat on jest do tego zdolny. Nie no, aż taką śmieciarką to on chyba nie jest. No nie wierzę. Spodziewałem się tego. Ojciec, te ogórki są niedobre. Zajebiste! One były przeterminowane. Nic się nie może zmarnować! I jak je oceniasz? Przepyszne! Powiedz coś więcej. Smakowały tak, jakby Maryla Rodowicz mi gołą stópką po podniebieniu przeszła. No co za cymbał. Może też bym spróbowała. Ty tak serio? O, o! No może mówi prawdę. One były nie do spożycia. Pogięło was? O, co się dzieje? Skusiła mnie ta goła stópka Maryli. Tak, a później będziesz siedziała milion godzin na kiblu. Ja chyba odlecę za chwilę. Co się dzieje? A nie mówiłem? O, Jezus Maria, on nas zakazuje! Chryste Panie, co jest? Stary za chwilę odleci! Otwórz okno, bo spadniemy! Przeszło? Wsadź mu korek w dupę! Że co mam zrobić? Weź korek i wsadź mu w dupsko! Na wszelki wypadek! Nie trzeba, już chyba przeszło! I w ogóle ile tam było tych ogórków? Yy, cały słoik. Chryste Panie! Wodę też wypiłem! Do wódeczki ho ho ho! Ja nie wiem, po co nam kosz? Jak można wszystkie śmieci w starego wsadzić? Hmm? Co to było? Nie wiem, ale się boję. Nie wróży to nic dobrego. To mój brzuch! Biegnij po ten korek, gówniaku! Spokojnie, to nie to!
Wypuść nas!
Słyszeliście to?
Wypuść nas, wąsaty dziadzie!
Ej, ja, ja faktycznie coś słyszałam. To głos z brzucha starego. Jak to z mojego brzucha? No wsłuchaj się.
Wypuść nas albo wyjdziemy siłą, ty wąsaty dziadzie!
Co to jest? Ty kogoś zjadłeś? My mamy w rodzinie kanibala! Mamuśka, uspokój się. Wydaje mi się, że te ogórki były aż tak przeterminowane, że w jakiś sposób ewoluowały. Gadające góry! Nic nie mówiła, jak je jadłeś? Nie wiem, nie potrafię się skupić na kilku rzeczach naraz. Mi, mi to się chyba śni.
Wąsaty dziadzie, wypuść nas albo wyjdziemy sami.
O, co jest?
Wybierz mądrze.
Ojciec, te ogórki ci chyba grożą. Nie oddam ich! Nic się nie może zmarnować! Ja bym to przemyślała na twoim miejscu. Hmm?
Dobra, nie to nie. Chłopaki, wychodzimy.
O! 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 Jezus Maria, znowu! O, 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 o! Co tu robić już po nas? Biegnij po ten korek! O! Gdzie ten korek? Chyba w kuchni, biegnij! O! Biegnij!